Serdecznie na rozpoczęciu roku szkolnego 2021/2022. Prosimy wszystkich o uwagę. Baczność prowadzi sztandar. Do hymnu.
Spocznij. Witamy serdecznie po wakacyjnej przerwie wszystkich nauczycieli i uczniów, a szczególnie serdecznych pierwszoklasistów, którzy w tym roku rozpoczynają czteroletnią naukę w naszej szkole, czyli w Liceum Ogólnokształcącym nr 10 imienia Stefanii Sempołowskiej. Od dzisiaj będziemy wspólnie podążać drogą, której ostatecznym celem jest świetnie zdana matura, gwarantująca dostanie się na dobre studia. Wszystkim pierwszakom życzymy, aby na tej drodze było jak najmniej wybojów i nieoczekiwanych przeszkód, za to dużo przygód i doświadczeń. A teraz prosimy o zabranie głosu panią dyrektor Zofię Będkowską-Sztonek.
Dziękuję bardzo. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dołączam się do powitań naszych konferencjerów. Dzisiaj spotykamy się w troszkę węższym gronie niż zazwyczaj, ale czasy mamy takie, że wszyscy tutaj być nie możemy, czyli witamy dzisiaj tylko klasy pierwsze. I cóż, 82 lata temu młodzież, tak jakby dzisiaj, szykowała się do szkoły, ale zamiast dzwonka usłyszeli bomby, wystrzały, a co najmniej komunikat brzmiący, a więc wojna. Chciałabym, żebyście w tej szkole, a i również później zawsze o tym pamiętali, bo dopóki pamiętamy, ofiara 6 milionów istnień ludzkich ma swoją pamięć, jest żywa i trzeba zawsze tego dnia pamiętać, że 1 września 1939 roku Niemcy napadli na Polskę i rozpoczęła się druga wojna światowa. To ważna data i nigdy o niej nie zapominajcie. Ale dla was dzisiaj to bardzo ciekawy, bardzo wspaniały dzień i niech takich dni będzie jak najwięcej. Zaczynacie nowy etap swojego życia. Pewnie nie najważniejszy, ale dla was w tym waszym młodym życiu bardzo ważny. Mam nadzieję, że te 4 lata, które tutaj przeżyjecie, to będą tylko 4 lata. To po pierwsze. Po drugie, będą to lata, które będziecie wspominać Z miłością, z radością, z rozrzewnieniem, o których będziecie opowiadać swoim dzieciom, jak fantastycznie było w szkole, do której chodziliście i w której zdaliście maturę. Podjęliście pierwszą bardzo ważną decyzję w swoim życiu. Mieliście szczęście dostać się do świetnej szkoły z fantastycznymi nauczycielami, których tutaj witam. Nie będę wam nauczycieli przedstawiać wszystkich, bo po pierwsze wszystkich tu nie ma, po drugie i tak nie zapamiętacie. Niektórych zapamiętacie później lepiej, niektórych gorzej. Mam nadzieję, że wszystkich będziecie wspominać fantastycznie. Macie się tutaj czuć dobrze, ale pamiętajcie, że przyszliście tutaj, żeby się uczyć, żeby się rozwijać, żeby realizować swoje pasje i to ma być wasz wyznacznik. Postawcie sobie ambitne cele, bo tylko postawiając sobie ambitne cele osiągniecie później to, czego w życiu chcecie. Pamiętajcie, że tutaj znajdujecie wsparcie mistrzów, przyjaciół, ale znajdziecie też przede wszystkim wymagających nauczycieli, którzy będą chcieli, abyście jak najlepiej zdali maturę, abyście kiedyś w życiu stali się tym, kim tylko chcecie. Życzę wszystkim tutaj zebranym wspaniałego roku szkolnego. Życzę wszystkim Wam roku szkolnego, który zaczął się w szkole, będzie trwał w szkole i zakończy się tutaj w czerwcu na tym placu również bez używania Teamsów czy innych przekaźników. Bardzo, bardzo tego wszyscy chcemy. Myślę, że wszyscy jesteśmy tymczasem zmęczeni. Oby to była już tylko przeszłość. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo i zaczynamy.
1 września, rozpoczęcie roku szkolnego już na zawsze w Polsce kojarzy się z wybuchem II wojny światowej. 82 lata temu, 1 września 1939 roku, ani dzieci, ani młodzież polska nie rozpoczęły nowego roku szkolnego, albowiem zostały postawione w dramatycznym wydarzeniu, jakim była II wojna światowa, a w następstwie 6 lat okupacji hitlerowskiej. Nagle życie młodych ludzi, które miało być wypełnione nauką, zabawą i radością, zmieniło się w dramatyczną walkę o przetrwanie. Bardzo wielu ludzi w naszym wieku na różne sposoby podejmowało walkę z okupantem w celu ratowania utraconej wolności. Bardzo wielu przypłaciło tą walkę życiem.
Każdy z nas zna przecież bohaterskie czyny Alka, Rudego i Zośki. Wspominając bohaterską postawę, uczmy się od nich odwagi, poświęcenia i miłości do ojczyzny. Niech poezja przypomni nam ten pierwszy tragiczny dzień wojny, który rozpoczął się od bombardowania polskich miast.
Antoni Słonimski, Alarm. Uwaga, uwaga, przeszedł, koma 3. Ktoś biegnie po schodach, trzasnęły gdzieś drzwi. Ze zgiełku i wrzawy dźwięk jeden wybucha i rośnie. Kołuje jękliwie, głos syren w oktawy opada i wznosi się jęk. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy. I cisza. Gdzieś z góry brzęczy, brzęczy, szumi i drży i pękł. Głucho w głąb. Raz, dwa, trzy. Seria bomb. To gdzieś dalej, nie ma obawy, pewnie Praga. A teraz bliżej, jeszcze bliżej, tuż, tuż. Krzyk jak strzęp krwawy i cisza. Cisza, która się wzmaga. Uwaga, uwaga. Odwołuję alarm dla miasta Warszawy. Nie! Tego alarmu nikt już nie odwoła. Ten alarm trwa. Wyjcie syreny, bijcie werble, płaczcie dzwony kościołów. Niech gra orkiestra marsza spod Wagram, spod Jeny. Chwyćcie ten jęk regimenty, bataliony, armaty i tanki. Niech buchnie, niech trwa w płomieniu świętym Marsylianki. Kiedy w południe ludzie wychodzą z kościoła, kiedy po niebie wiatr obłoki gna, kiedy na Paryż ciemny spada sen, któż mi tak nasłuchiwać każe, któż to mnie budzi i woła? Słyszę szum nocnych nalotów, płyną nad miastem. To nie samoloty. Płyną zburzone kościoły, ogrody zmienione w cmentarze. Ruiny, gruzy, zwaliska. Ulice i domy znajome z dziecinnych lat. Traugutta i Świętokrzyska, niecała i Nowy Świat. I płynie miasto na skrzydłach sławy i spada kamieniem na serce, do dna. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy. Niech trwa!
Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa. Przed nocą zdążymy, tylko zwyciężymy, bo to ważna gra. Na niebie obłoki, po wsiach pełno psów. Gdzież ten świat daleki, pełen bólu snu. Powrócimy wierni, my czterej pancerni, Rudy i nasz pies, my czterej pancerni. Powrócimy wierni po wiosenny bez. Był kiedyś inny świat, który znałeś ty, który znałam ja. Odmierzałam czas w rytm twoich kroków. Razem biegliśmy za ogniem, który bezlitośnie zmienić miał miasto w popiół. Był kiedyś inny świat, miłość bez tłów. Chcę ufać znów, że rozumiesz bez wielkich słów, że twoje usta dotkną jeszcze raz moich ust. Zamykam oczy, czuję, jak w twoich dłoniach to nie moja twarz. Przysięgasz miłość aż po śmierć. Słyszę wspólne bicie naszych serc.
I chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię, wciąż kocham cię. Zamykam oczy, czuję, jak w twoich dłoniach to nie moja twarz. Przysięgasz miłość aż po śmierć. Słyszę wspólne bicie naszych serc i chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię, wciąż kocham cię. Powróci tamten letni czas,
Zabierz mnie,
odżyje blask sierpniowych barw.
zabierz,
Będziemy razem dalej iść,
zabierz mnie.
by miasto nie przestało żyć. I chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię, wciąż kocham cię, wciąż kocham cię.
Wciąż kocham cię.
Dziękujemy utalentowanej dziesiątce za uczczenie pamięci 1 września wierszem i piosenką. Ponownie prosimy wszystkich o uwagę. Baczność, wyprowadzić sztandar.
Spocznij. Was, drodzy uczniowie, zapraszamy do waszych klas na spotkania z wychowawcami. Dziękujemy.